Władz państwowych, samorządowych, panowie admirałowie, oficerowie, marynarze, żołnierze. Ale może przede wszystkim powinienem się wrócić, zwrócić do rodzin, do tych, którzy wyrośli z bólu, męki i krwi żołnierzy Gryfa Pomorskiego i do was, tutaj na Kaszubach, Kociewiu, Pomorzu, którzy tej walce daliście fundament, którzy tej walce daliście zaplecze, którzy tej walce daliście możliwość ogarnięcia całego Pomorza, po Królewiec, po Szczecin, całą tę wspaniałą ziemię pomorską, którą wasza determinacja, miłość do Boga i Ojczyzny, miłość do Polski, włączyła do niepodległej Polski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i sprawiła, że trwacie po dzień dzisiejszy i stanowicie sól ziemi polskiej, i stanowicie jej serce, i stanowicie jej męstwo i odwagę przekazane wam przez tak wspaniałych ludzi, jak ci, jak tych, którzy byli twórcami najpierw tajnej organizacji niepodległościowej, potem, jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, potem tajnej organizacji wojskowej Gryf Kaszubski, a wreszcie po połączeniu z innymi organizacjami w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski.
Największej organizacji na tej ziemi. Jednej z największych organizacji żołnierskich na ziemi polskiej, która swoją walką ocaliła tysiące polskich istnień, ale przede wszystkim sprawiła, że przynależność do Polski stała się faktem, że przynależność do Polski stała się istotą życia tutejszych mieszkańców. Nie ma słów podziękowania dla bohaterstwa żołnierzy Gryfa Pomorskiego, dla tego wielkiego dziedzictwa, które przekazali następnym pokoleniom. Czy byłaby walka powstańców stoczniowych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdyby nie ta tradycja, gdyby nie ten obowiązek, gdyby to nie to przekonanie, że walka z niemieckim okupantem nie zakończyła walki o niepodległość Polski, że trzeba jeszcze wygnać z Polski sowieckiego okupanta. Czy byłaby Solidarność? Czy byłaby ta dzielność stoczniowców? Ta krew przelana wsiąkła w tę ziemię i uczyniła ją najpłodniejszą ziemią patriotyzmu polskiego. Za to dzisiaj dziękujemy, wspominając ofiarę krwi Józefa Dambka. Za to dzisiaj dziękujemy, wspominając poświęcenie tysięcy i tysięcy kobiet Kaszub, Kociewia, Pomorza. Cześć i chwała bohaterom Gryfa Pomorskiego! Cześć i chwała bohaterom Kaszub! Cześć i chwała bohaterom ojczyzny!
Bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
I dlatego właśnie, zrealizując postulat, który przed chwilą został przywołany przez pana Romana Dambka, podjąłem decyzję o wyniesieniu na sztandary jednej z jednostek Wojska Polskiego imieniem Gryfa Pomorskiego. Ale także w dniu dzisiejszym podjąłem decyzję o podniesieniu do stopnia kapitana podporucznika Józefa Dambka.
Brawo!
Dziękuję.
Kompania, baczność! Na ramię, koń! Do nogi, koń! Kompania, chodź! Do sali honorowej! Trzeba! Ładuj! Salwu! Pal! Salwu! Pal! Salwu! Pal! Kompania, chodź!